Dobra, czekajcie, czekajcie. Okej, mam to. <clears throat> Dobra, dobra, uwaga, jesteście gotowi? <clears throat> Dobra, wbijcie, jak kto może, to niech zasubskrybuje, uwaga. Nagrywajcie, róbcie shota, <laughs> róbcie shota, to duże wyświetlenia będziecie mieć. Nagrywajcie film, uwaga. <clears throat> Uwaga! Jest, jest. <laughs> Ja to widzę. sto tysięcy! Mamy! Udało nam się! Sto koła! Sto koła! Mamy! Mamy! Wow! Wow! Halina, rób kolację! Przygotuj winko, bo muszę się napić. Wbiliśmy sto tysięcy w dwa miesiące. Wow! Wow! Jadę do Dubaju. Za te pieniądze, które zarobiłem. Wyjeżdżam! Wyjeżdżam! Jadę odpocząć. <laughs> Jestem tak zestresowany. Tyle lat pracy! Dwa lata nagrywania! <laughs> Jak ciężko. Uff. Tak naprawdę to dwa miesiące. Ale i tak było ciężko. I ja nie wiem, no nie, <laughs> nie wiem, no nie wiem, może no nie, no. Nie, no. Nie wiem, dzięki! Dzięki!
You're never gonna make it, you're not good enough.
Make me up, yeah, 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 oh yeah!
There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, probable, irresponsible, too many obstacles.
Get it, man, yeah, yeah, mam to, oh yeah!
You gotta stop slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
Sto koła, yeah, yeah!
Who the fuck are you to tell me what to do?
No i kim ty jesteś, kim ty jesteś?
I don't give a damn if you say you disapprove.
No właśnie, oh yeah, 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 mam sto tysięcy, a ty co masz?
I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon.
Uuu.
And I'll do it cause it's what I wanna
Dobra, a teraz moja twarz, uwaga. E, teraz cisza. Moja twarz. Teraz będzie cringe. E, <laughs> to nie wszystko. E, bo moja twarz teraz. E, czekaj, halo, muzyczka.
fucking do. Cause
Ej, nie to, nie to, nie to. E, moja twarz. E, boję się tam wejść. Boję się tam wejść. E,
Witam cię bardzo serdecznie.
o nie, to ja. Ech, boję się tu wejść. Bo jak to włączę, to będzie cringe. Ale, ale zrobię to. Zrobię to dla was.
To jestem ja. Uwaga.
Witam cię bardzo serdecznie. Ja jestem SmileShow, a to jest filmik Spróbuj się nie przestraszyć. Proroki będą oglądane po północy, o pierwszej godzinie. Spójrz.
No, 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 to nie ten film, czekaj, sorry. E, inny, inny, inny film. Czekaj, bo to nie było to. E.
Witam cię bardzo serdecznie, ja jestem SmileShow, a to jest filmik Spróbuj się nie zaśmiać.
Czekaj. <clears throat> To nie ten film, pomyliłem się. To jest to.
<laughs> Ja jestem Momo. Ja jestem, sorry, SmileShow, a to jest filmik Spróbuj się nie przestraszyć.
Dobra, wystarczy. Dziękuję za uwagę. Dzięki wam za sto tysięcy. Mam nadzieję, że to ktoś nagrał. Wrzućcie szoty, nagrajcie to, będzie niezła pamiątka. Uff, udało nam się. Dzięki wam serdeczne. Ile w ogóle osób na live'ie? siedem tysięcy, nice. Yy, dobra. <laughs> Dzięki serdeczne. Fajnie, mam nadzieję, że się fa fajnie bawiliście przez te dwa miesiące. No dzięki, nie? <laughs> Fajnie się bawiliście. <laughs> Sorry, że tak głośno było. E, to były emocje, to były emocje. No i co? Niech ktoś to nagra, niech ktoś to nagra i to wstawi na swój kanał. Na pewno skomentuje. Niech jest pamiątka. E, sto tysięcy subów. E, dziękuję wam bardzo serdecznie. Ej, może to sam wrzucę na kanał, nie wiem. E, dzięki, dzięki. Masz świetny content, <laughs> to nieźle. Uff.
W czwartek, a w środę.
Dobra, już jestem.
Gratki, gratki, stary.
Dzięki, Od, odwaliłem.
Jak moi widzowie się śmiali z ciebie na czacie, ciągle było X D, X D, X D.
Gratuluję.
<laughs> Odwaliłem kamerę.
To był młody, młody Cybermarian, młody Cybermarian.
<laughs> Młody cybermafia.
Czekajcie, jeszcze przerzucę wam.
trzysta czterdzieści subów do trzydziestu koła. Let's
Życie.